Takie inicjatywy są dostrzegane i bardzo cenione przez Konsulat Generalny w Manchesterze i z tego miejsca chciałabym bardzo serdecznie podziękować za tego typu inicjatywę. Wszyscy obserwujemy niesamowitą dozę hejtu i mowy nienawiści w naszym życiu codziennym, zarówno w przestrzeni publicznej, jak i w internecie, czego ofiarą są nie tylko osoby dorosłe, ale myślę, że przede wszystkim dzieci i młodzież, bardzo podatne, bardzo wrażliwe na krzywdzące słowo i pewnie niekiedy nie potrafiące sobie poradzić z tego typu sytuacjami. Stąd każda inicjatywa, która będzie promowała szacunek, godność drugiego człowieka i umiejętność rozmowy i dyskusji pozbawioną pejoratywnych sformułowań czy właśnie hejtu, mówiąc ogólnie, jest bardzo cenna i bardzo za nią dziękujemy.
Czy pani osobiście też spotkała się z hejtem?
Nie, ja osobiście nie spotkałam się z hejtem, na szczęście. Tak jak mówię, jest to, myślę, że główny problem dzieci i młodzieży, którzy bardzo dużo czasu spędzają w internecie i w mediach społecznościowych. Zapewne dobrze by było, żeby te platformy, które dostarczają nam tego typu treści, możliwości wymieniania się w internecie poglądami, zwracały też większą uwagę na to, że dzieci i młodzież są szczególnie wrażliwe i mogą sobie nie poradzić z takim przekazem w ich stronę.